Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.
Witajcie na moim kanale. Dziś zabieram Was do sklepu Primark w Krakowie. Obejrzymy świąteczne dekoracje na Boże Narodzenie 2022. Zapraszam! Najpierw przyjrzymy się tej wystawie, jakie dekoracje tutaj znajdziemy. W pierwszej kolejności moją uwagę zwróciły te lampiony, które wyglądają jak małe prezenciki przewiązane elegancką, aksamitną wstążeczką. Cena to 22 zł. Tyle samo kosztuje ten dekoracyjny Mikołaj. A spójrzcie na ten piękny stroik w złotym wazonie, prześliczny. Można go kupić już za 30 zł. Takie eleganckie, białe, porcelanowe dzwoneczki z zawieszką możemy kupić już w cenie 13 zł. Poniżej lampiony w kształcie choinki, ta sama cena. Tutaj mamy świecę o zapachu leśnej sosny i zimowego drewna, 11 zł, a to renifer z miejscem na tea lighty w cenie 15 zł. A cóż to za niedźwiadki polarne? Z tego, co jest napisane na tej zawieszce, to widzę, że jest to świeca bezzapachowa za 9 zł. Obok piękna papierowa chata podświetlana LED za 90 zł. Tutaj skrzat 34 zł, a obok drewniany kalendarz adwentowy za 85 zł. Spójrzcie na tę gwiazdkę z owocami ostrokrzewu za 22 zł. <laughs> Pięknie się kołysze. Tea-lighty w kształcie choineczek zielonych, 3 sztuki za 9 zł. A tutaj obłędny dziadek do orzechów. Zobaczcie, mechanizm zgniatania orzechów działa. Cały na złoto. Koszt 60 zł. Zastanawiam się, cóż to takiego jest. Wygląda na to, że są to chyba takie ubranka dla skrzata do zawieszenia, takie dekoracje. Za 34 zł taki zestaw. A tutaj choineczka, ciekawy ma wygląd, 30 zł.
Jest też dziadek do orzechów w kolorze srebrnym. Cena ta sama co złotego, 60 zł. No i zobaczcie, jaki tutaj jest słusznych rozmiarów lampion w srebrnym kolorze. No, całkiem spory. Niestety nie widzę jego ceny. No nigdzie tutaj nie widzę tej plakietki. No, ale spójrzmy sobie na te choineczki. O, i taka fajna choineczka za 30 zł. Gwiazdeczka kołysząca się za złotych 22. W sklepie Primark znajdziemy też takie ozdoby świąteczne z limitowanej kolekcji Disney. Spójrzcie, i pluszaki, i zawieszki, i strojki. Zaraz się temu przyjrzymy dokładniej. Te zawieszki kosztują 19 zł i z tego co widzę można na nich napisać swoje imię. Poniżej złote figurki w szklanych bombkach. Ta zawieszka ma kształt cyfr obecnego roku i kosztuje 9 zł. Zobaczcie na te stroiki, one mają kształt głowy myszki Miki, <laughs> mają uszka. Te malutkie stroiki są za 15 zł, natomiast takie duże kosztują już 43 zł. Na tej półce różne ozdoby disneyowskie, nawet figurka Stitch z bajki Lilo i Stitch. A to choinka z motywem myszki Miki z Disneya. No i zobaczcie, tutaj nie tylko doniczka ma wizerunek myszki Miki, ale kupując taką choinkę dostajemy też w pakiecie od razu ozdoby, które możemy na tej choineczce zawiesić. Fajny pomysł do dziecięcego pokoju. A tu po prawej kalendarz adwentowy również z tym samym motywem. Zobaczcie, jakie fajne <laughs> zabaweczki za 15 zł. <laughs> Bardzo sympatyczne misie obok. A to fajna girlanda za 19 zł z głową renifera i z choinką. Super. Poniżej drewniane bombki na choinkę. 12 sztuk za 13 zł. A za złotych 9 możemy kupić taką oto laskę cukrową.
Zobaczcie tylko, jakie tutaj są fajne bombki. Dostrzegam i robociki, i tęcze, i bakłażany, i kaczuszki. <laughs> Ten pączek, tak jak i te robociki, widzę, że kosztuje 4,50. Przyznam się Wam, że bardzo frapują mnie te lampiony w kształcie prezencików, dlatego że zastanawiam się, w jaki sposób wkłada się do środka świeczkę. To jest bardzo ładna ozdoba, drewniana, LED za 39 zł. Za 17 zł możemy nabyć taki ładny lustrzany lampion. Takie śmieszne świnki na choinkę, również w cenie 17 zł. <laughs> A tutaj akcesoria z filmu Gwiezdne Wojny. <laughs> Za 17 zł, proszę, Mistrz Joda z choinką. Możemy powiesić go na choince. A to Grinch za 9 zł. No i też Grinch z choinką w takiej kopule za 15 zł. Zobaczcie, jakie ładne reniferki, śliczne pluszaki. <laughs> Bardzo fajne. 34 zł. Cukrowa laska w formie pluszaka za 30 zł. To mnie zastanawia, w jaki sposób się to wiesza na choince. To są takie jakieś nogi na sprężynce za 30 zł. Nogi elfa. Tylko nie wiem za bardzo, jak się tego używa.
Kolejna ozdoba z Grinchem, tym razem jest to girlanda zwana garlandą z napisem Merry Grinchmas. <laughs> I ten sam napis znajdziemy na tym wieńcu za 70 zł. W sklepie Primark jest całkiem duży wybór świec zapachowych, dyfuzorów, takich jak ten za 17 zł o zapachu jaśminu. Poniżej świeca eukaliptusowa 13 zł. Tutaj również eukaliptus i cydr obok. Bardzo ładne, eleganckie świece, 17 zł. No i poniżej te, które już Wam pokazywałam na początku, czyli zapach sosny w cenie 11 zł. Piękne kopuły, do których można włożyć jakieś ozdoby wymyślone przez siebie. Taka kopuła kosztuje 26 zł. Piękne czerwone świece, zobaczcie, jakie ładne. To jest właśnie ten kolor świąt, taka czerwień. 11 zł za taką świecę. Obok sztuczna gwiazda betlejemska za 13 zł. Bardzo ładne złote świece, no bo właściwie kolor świąt to nie tylko czerwień, ale też złoto, no i zieleń oczywiście. Ta gwiazda jest bardzo ładna, loftowa, super, 17 zł. Piękny stroik z miejscem na świecę za 26 zł. No i obok porcelanowe figurki choinki za 30 zł. Zobaczcie, tutaj takie malutkie choineczki na deseczce. Bardzo fajne w dotyku. <laughs> A w tym słoju też znajdziemy choinki. Bardzo fajnie to wygląda, taka śnieżna kraina. Taki słoik kosztuje 30 zł.
Sprawdzę jeszcze cenę tych choinek. Ciężko mi jest je odwrócić do góry <laughs> nogami. 34 zł. A to, słuchajcie, jest prawdopodobnie taki wieszak, którego nie musimy przykręcać do ściany, tylko możemy położyć sobie na półeczce, bo on jest z takim ciężarkiem, dzięki czemu nie spadnie nam i nie przewróci się, jeśli na nim powiesimy coś cięższego. Napomknę jeszcze, że ten wieszak z obciążnikiem kosztuje 30 zł. Te piękne porcelanowe jabłuszka kosztują 22 zł. A tutaj mamy przepiękny wieniec z ostrokrzewem w cenie 30 zł. A w tej części sklepu znajdziemy figurki, które są pluszakami, na przykład taką dużą mysz za 125 zł albo takiego misia za 70 w szaliczku i w czapeczce świątecznej. Mniejszy misio kosztuje 19 zł. Pan ciasteczkowy również 19, a skrzat w srebrnych bucikach kosztuje 34 zł. Mysz za 70 i pan ciasteczko za 34, natomiast większy pan ciasteczko 70 zł. Przepiękna srebrna taca w sam raz, aby poukładać na niej przeróżne ozdoby świąteczne za 26 zł. Bujana myszka Miki. <laughs> Super zabawka za 95 zł. Dziadki do orzechów, mniejszy za 43 zł, a większy za 70. Piękna dekoracja, gałązka z szyszką i ostrokrzewem za 30 zł.
A poniżej wieniec w cenie 50 zł z takimi owocami przyszronionymi, super. Porcelanowy miś 17 zł kosztuje. Obok dekoracja za 30 zł, taka czerwona róża i gałązka świerku w wazonie. W święta pamiętajmy o tym, aby trzymać się ciepło. Pomoże nam w tym koc za 70 zł. I Wy również trzymajcie się ciepło, kochani widzowie. Wszystkiego dobrego w te święta. Dziękuję za oglądanie mojego filmu i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.